Witajcie, moi drodzy, z wami jest Irina Liszczuk. Moi kochani, ja postanowiłam, że ja będę nagrywać filmiki samodzielnie i dawać je na YouTube. Dzisiaj będzie mój pierwszy film. Co z tego wyjdzie, ja nie wiem. Wiem, że mam ogromną potrzebę dzielenia się z wami wiedzą, informacją, doświadczeniem, praktykami i po prostu radością życia, tak jak to ja robię. Dzisiaj pierwszy mój filmik, czym ja chcę z wami się podzielić, a tym, jak ja dogadałam się ze swoją duszą. Ponieważ kiedy ja opowiadałam to pewnej osobie, to on powiedział, bo a jest to fajne, to, to jest takie cudowne. Tak, też uważam, że to jest cudowne. To jest cudowne dlatego, że to szło z serca, to było z mojego wnętrza wypływało, dlatego to było cudowne. Jeżeli kto będzie chciał skorzystać e, z czegoś takiego lub podobnego, to nie muszą być takie same słowa, jak ja mówiłam. To mają być słowa, które będą iść z waszego serca, z twojego serca. Co chcesz, będziesz chciał powiedzieć swojej duszy, powiedz to. Ja powiem, kiedy to się stało i dlaczego to się stało. A stało się to wtedy, kiedy ja po raz drugi w swoim życiu usłyszałam, że ja mam bardzo upartą duszę. Ale w pozytywnym znaczeniu upartą. To znaczy wszystko, co moja dusza zaplanowała na to wcielenie, dojdzie do celu. Patrząc na swoje życie, nie, wam, nie mam wątpliwości, że tak jest. I kiedy ja drugi raz to usłyszałam, wieczorem w ciszy usiadłam i powiedziałam tak. Moja droga dusza, dziękuję Ci za to, że Ty wybrałaś moje ciało. Dziękuję Ci za wszystkie doświadczenia, które Ty wybrałaś. Ja widzę, że ja z Tobą nie wygram. Wszystko, co zaplanowałeś, wszystko zrobisz. Widzę po swoim życiu. I zgadzam się na wszystkie doświadczenia. Zgadzam się na wszystko, co chcesz zrobić w tym wcieleniu. Zrobię wszystko. Wszystko, co tylko sobie życzysz. Wszyściutko. Tylko ja mam jedną, jedyną do Ciebie prośbę. Pomagaj mi we wszystkim.
I kiedy ja to powiedziałam, ja czułam tyle w sobie spokoju, tyle radości ja sobie wczułam. Ja czułam taką jedność. Jesteśmy jedno, ja i ona, to wiecie, że to jest jedno. Nie wiem, chyba miałam to powiedzieć. Chyba miałam, <laughs> żeby to moja dusza usłyszała, że wszystko, co zaplanowała, wszystko osiągnie. Ja nie wiem, co moja dusza zaplanowała. Ja po prostu to robię. Ja po prostu to robię, co do mnie należy. Słucham ją. Ona mnie mówi. Nie było tak zawsze. Nie. Tak nie było zawsze, jak jest teraz. Był bunt. Był bunt, dlaczego ja mam to robić? Dlaczego takie wyzwania? Było nie, nie, nie. Później to nie, nie, przychodziło na nie. Później nie, nie. Później takie, no dobrze, no tak. Później tak. Dobrze, no robię już, dobrze. <laughs> Dlatego było powiedziane, ja z tobą nie wygram. Jeżeli zrobicie to, jeżeli gotowi tak zrobić i gotowi na wszystkie doświadczenia, zobaczycie, jakie wsparcie dostaniecie od swojej duszy, jakie, jaką pomoc, jakie wskazówki, jakie podpowiedzi, gdzie masz pójść, gdzie masz nie iść, co masz robić, czego masz nie robić. To będzie mówić wasze ciało. I w ogóle żyjcie w przyjaźni ze swoją duszą. To jest najcudowniejsze, to jest najlepszy twój przyjaciel, który tylko możesz sobie wymyślić, wyobrazić i mieć w swoim życiu. To jest twoja dusza. Na dzisiaj to tylko tyle, co ja chciałam powiedzieć, bo naprawdę bardzo dawno chciałam tym się podzielić. Bardzo. I do następnego. Pa, pa.